Tym razem historia dzieje się na Gran Canarii, bo chciałabym zaznaczyć, że tam, gdzie pojadę, gdzie podróżuję, tam dzieje się akcja mojej książki. Tym razem nie są to Włochy, tylko jest Gran Canaria. I przedstawione są losy rodziny, która mieszka na Gran Canarii i która przeżywa mnóstwo problemów związanych z zaginięciem matki, żony i mnóstwo problemów, które ukazują też problem toksycznych związków, relacji między ludźmi. Jest dużo sensacji, przygody, czyli tego wszystkiego, czego chyba czytelnik oczekuje.
Jakim Pani jest twórcą? Czy długo Pani pisze książki? Czy to idzie już sprawnie, jak jest pomysł?
To już jest kolejna moja powieść, bo były Złudzenia, Cienie w Dolinie Słońca, Wenecka mgła, teraz Wyspa najdłuższych nocy. Idzie sprawniej, aczkolwiek większa jest świadomość i więcej wymagań od siebie, więc trudno powiedzieć, jaki jest czas pisania, no bo wiadomo, że nie pisze się bez przerwy, tylko są odstępy czasowe i trzeba wracać, ale no, to jest prawie 500 stron prozy, więc wymaga to dużo czasu. Staram się być bardzo systematyczna. Jeśli już zaczynam pisać, to wstaję rano, robię kawę i zasiadam do pisania, tak jakbym była w pracy. Traktuję to nie tylko jako swoje hobby, ale teraz już traktuję tak, jakbym była w pracy. Muszę systematycznie to robić, bo dzień bez pisania to jest dzień stracony, ponieważ człowiek wypada z rytmu. A do tego nie chciałabym dopuścić, jak już zaczęłam coś pisać, to już konsekwentnie to robię.
W którym momencie życia stwierdziła Pani, że a może warto to, co jest w głowie, to, co jest w duszy, zacząć przelewać na papier?
Powiem szczerze, że marzyłam o pisaniu od liceum i nawet któregoś razu znalazłam swój stary zeszyt z liceum, gdzie miałam właśnie wiersze. Ale doszłam do wniosku, że jednak ciągnie mnie do tej prozy, tym bardziej, że zostałam dwukrotnym laureatem ogólnopolskiego konkursu w zakresie prozy Pomorskie Klimaty i zawsze się czułam w prozie lepiej, chociaż w tym roku też wydałam tomik poetycki Pocałunki, czyli z tyłu głowy gdzieś cały czas jest poezja. Myślałam, że będę pisać, jak przejdę na emeryturę, ale się zdarzyło to o wiele, wiele wcześniej.
Czy ten rynek literacki tak bogaty w tej chwili, jeżeli chodzi o powieści w Polsce, jest łatwym rynkiem? Znalazła Pani tam na nim swoje już miejsce?
Tak, znalazłam. Jestem bardzo zadowolona, że moje nazwisko jest rozpoznawalne w Polsce. Mam swoich czytelników, swoich odbiorców i to jest dla mnie najważniejsze. Nie robię nic na siłę, ale widzę, że to grono coraz bardziej się powiększa, co mnie bardzo cieszy.
Czy ma Pani czasem taką myśl w głowie, że może przyjdzie taki moment, że nawet podróż jakoś nie będzie inspiracją do napisania następnej książki? Czy nie ma Pani takich obaw?
Jakoś tak mi się udaje. Jeżdżę po świecie i zawsze gdzieś złapię inspirację. Teraz też już byłam w podróży, przywiozłam ze sobą mnóstwo wrażeń, mnóstwo inspiracji i myślę, że już wkrótce, już to robię niecierpliwie, zabiorę się do pisania.
Czy możemy uchylić rąbka tajemnicy, gdzie będą teraz bohaterowie osadzeni?
Na przepięknej Maderze. Wyspa Wiecznej Wiosny. Cudowna, pełno przygód, niesamowity krajobraz, niesamowici ludzie, przeżyć mnóstwo.
A jak jest z sympatykami w Białogardzie? Oni patrzą jakoś życzliwiej na mieszkankę miasta?
Ależ oczywiście, naprawdę mam tu ogromne rzesze sympatyków. Okazują mi bardzo wiele sympatii i przychodzą chętnie na nasze spotkania. Także nie mogę narzekać na Białogard, wręcz przeciwnie.